Dzień dobry, witam. Jędrzej Górny, Boża Pasieka i firma Hexagon. Dzisiaj dwa słowa na temat pogody. Pszczelarze, z tego co zauważyłem, dość mocno się spierają, co robić z pszczołami, zaglądać, nie zaglądać, podawać ciasto, nie podawać ciasto. Niektórzy myślą o ściaśnianiu gniazd, o ocieplaniu uli. Jak z tą wiosną? I teraz takie moje przemyślenie, no pszczoły się nie znają na kalendarzu. Bardziej znają się na temperaturach, na pogodzie. I myślę, że musimy patrzeć jako pszczelarze, jako miłośnicy przyrody na to, co z przyrodą się dzieje, bo przyroda powoli budzi się do życia. I to widać. I to widać dzisiaj u nas na pasiece prace ogrodnicze. Tu słabo widać może na nagraniu, ale zaraz pokażę gdzieś bliżej. Proszę bardzo. Czosnek wonny, wielka karpa. Na górze pozostałości z zeszłego sezonu. Nasionka pozbierane, część wysypanych, ale zobaczcie, jaka wielka karpa korzeni do podzielenia i do wkopania. Tu niedaleko pasieka, a tutaj powstaje właśnie ogródek pszczelarski. Tutaj hyzop, hyzop lekarski. Cała alejka będzie do rozsadzenia. Tu jeszcze druga część nieprzygotowana, ale tu są rożniki, rutwica, na, rutwica na cukrzycę. Herbatki można zaparzać z kwiatów, z listków. Tutaj mamy drzewka. Także powstaje tutaj coś fajnego dla pszczół. Na razie nie wygląda, ale na pewno pokażę, jak te rośliny później będą się prezentować, jak będą kwitły. I polecam każdemu pszczelarzowi zadbać o, zadbać o swoje pszczoły i o bazę pożytkową, o poprawę jakości, bo to na pewno się przyda. A wracając do prognozy i do tego, co się będzie działo w tym sezonie pszczelarskim, dajcie znać proszę, jakie są wasze przemyślenia w tym temacie. Czy, czy zaglądać, czy nie dotykać pszczół do lutego? Niektórzy mówią do początku marca nie dotykam pszczół. Czy jednak pilnować, zaglądać? Dajcie znać w komentarzach. Ciao.